Jak powstaje nałóg? Dlaczego się uzależniamy? Aby lepiej zrozumieć swoją sytuację i zachowania, warto zrozumieć mechanizm uzależnień. W tym odcinku opowiem Ci o tym, jak wygląda proces uzależniania się od danej substancji, alkoholu bądź czynności i kiedy możemy mówić o uzależnieniu w kontekście choroby. Czym jest zatem nawyk? Nawyki są automatycznymi wzorcami zachowań, które powtarzamy regularnie, często bez świadomego zastanawiania się nad nimi. Mogą mieć różne formy, takie jak codzienne rytuały, sposoby reakcji na określone bodźce czy rutynowe czynności. Kiedy mówimy o uzależnieniu jako o chorobie? Jeżeli patrzymy na uzależnienie w ujęciu choroby, to zachowania muszą się powtarzać przez miesiąc albo przez czas krótszy, ale w ciągu 12 miesięcy. Aby mówić o uzależnieniu od alkoholu, muszą wystąpić minimum 3 z następujących objawów. Silna, natrętna potrzeba spożywania alkoholu, tak zwany głód alkoholowy, upośledzona zdolność kontrolowania picia, to znaczy trudności w unikaniu rozpoczęcia picia, trudności w zakończeniu picia albo problemy z kontrolowaniem picia, czyli na przykład zamiast wypić jedną lampkę wina, wypiję dwie. Dalej jest to picie alkoholu w celu złagodzenia albo zapobieżenia alkoholowemu zespołowi abstynencyjnemu oraz subiektywne poczucie skuteczności takiego postępowania. Jakie to są objawy abstynencyjne? Na przykład drżenie mięśniowe, nadciśnienie tętnicze, wymioty, biegunki, bezsenność, rozszerzone źrenice, wzmożona potliwość, padaczka, taki drażliwy nastrój, lęk, zmieniona tolerancja alkoholu, czyli ta sama dawka nie przynosi już mi takiego oczekiwanego efektu. Wtedy mam potrzebę spożywania kolejnych dawek do wywołania tego efektu, jakiego oczekiwałam. Zawężenie repertuaru zachowań związanych z piciem alkoholu do jednej lub dwóch wzorców. Dalej jest to postępujące zaniedbywanie alternatywnych do picia przyjemności, zachowań i zainteresowań. Jest to też picie alkoholu mimo oczywistej wiedzy o jego szkodliwości dla zdrowia pijącego. Nie wiesz, w której jesteś grupie? Większość z nas zakłada oczywiście, że problem nawyku ich w ogóle nie dotyczy. Niestety dopiero skrajna sytuacja bądź sygnały z otoczenia stają się lampką zapalną.
Trzy kroki do nawyku. Krok pierwszy. Wywołanie sygnału, który inicjuje daną czynność. Może to być na przykład konkretny czas, miejsce lub bodziec zewnętrzny. Krok drugi. Faza wykonania czynności. Na początku może to wymagać świadomego wysiłku i kontroli, ale im częściej powtarzamy daną czynność, tym bardziej staje się ona automatyczna i mniej wymaga naszej uwagi. Krok trzeci to pozytywne konsekwencje, które odczuwamy po wykonaniu nawyku. Nagroda może mieć różne formy, np. poczucie satysfakcji, zadowolenie czy wywołanie pozytywnych emocji. Jak widzisz, naprawdę niewiele potrzeba do tego, aby się uzależnić. Czy to oznacza, że w 66 dni, a nawet 18 zbuduję nawyk chodzenia na siłownię? Niestety nie jest to takie piękne. Im bardziej wymagająca czynność, tym dłużej trwa proces nawyku. Kluczowa jest tutaj regularność, ponieważ im częściej wykonujemy dany nawyk, tym szybciej staje się on automatyczny. Co z używkami? Wiesz już zatem, dlaczego tak łatwo popadamy w uzależnienie, takie jak objadanie się, picie alkoholu. To najprostsze czynności, które ekspresowo dają nam nagrodę, satysfakcję, poczucie zadowolenia. Niestety jest to tylko złudne, a ich konsekwencje już znasz. Warto zatem pracować nad zdrowymi nawykami i uważać na te, które dają szybkie i złudne poczucie satysfakcji. Obserwuj mój profil, aby być na bieżąco z ciekawymi treściami. Szukasz terapii online związanej z tematem uzależnień? Skontaktuj się ze mną w prywatnej wiadomości.